Czas, idziemy spać. Czas Cisnąć, ja wam pomogę! Moją Czas, mocą! Już mocy, bo się zrespią! Jutro Idro do szkoły, na Hej! idę ze szkoły! idę do szkoły! Jak mała się coś pyta Dawać, puszować go! Wszyscy naraz, bo nie uciekniecie mu Musicie go bić. Musicie go bić, on jest miękki w chuj, pijcie go! Bij go! Mordy, Samki, nie przeszkadzaj mi teraz! Co to ma znaczyć? Na kogo ty Ja ci wyżę razem mordy! Kończymy i garzymy światło! Bo już 14 godzin go! Dupy mnie to interesuje. Nie, dupy tylko garsymy światło! Pocałuj mnie! Wychodź z tego! Łoo, zobaczcie, w ogóle ma itemy ten koleś. 3 blot 3. stery ja się to korki wyłączył? górki Dawaj go. No nie wiem na którą. To się dowiedź, bo o której godzinie masz lekcję? O której masz lekcje? Czy można mostować czy na nagierować? Pytam się coś, na którą masz lekcję? Nie wiem na którą, nie przeszkadzaj mi teraz! To się dowiem później, bo to jest teraz nieistotne. To powiem okłon, oh, się wpadł jak szaleństwo, tak jak hazardziści wpadają w gier gry. Weź dujs, poszujcie inhibitorów więcej! Nie rwalcie tego! Nie walcie, w inhibitory puszujcie, w... Bo się obsracie tam. Właśnie, z tym low HP. Nie ma czasu 5 minut, Tu nie godaj. Jeszcze się miałeś tam iść na górę do kogoś. 30 sekund musicie wytrzymać. Módź go, módź go. Nie w kurdzie, nie matka! Módź go, módź go. Módź go. Zaraz, nie przeszkadzaj mi matka, bo cię zniszczę. światło, proszę to już... Proszę mnie nie wkurwiać, proszę się zamknąć. Dobra, nie będę mieć nic z tego, tylko wyłącz już do chunię. Oszal już na tym punkcie, już kury dzień z kolei, za chwilę zajedziesz za, za się tu przy tym kumplu. Niej trudno. Proszę mi to powyłączać. Wszystko po swojej granicy, żeby nie oszaleć tym wszystkim. Wyłącz, bo góry To nie trudno, do ja Mam teraz... Wyłącz, Mam teraz wyłącznie. rundę, wyłącz wyłącznie. Skończy nie, się nie, runda, skończy się runda, to wyłączę. Runda już jest dawno skończona, już jest dawno e, późno. I no ryczeć, i ryczeć, i ryczeć, i całymi dniami ryczeć, bo inaczej nie umisz reagować. Umisz normalnie gadać z tej opiek. <laughs> zabijanie i wrzaski, zabijanie i wrzaski. wrzaski. Zamknij nie, mordę, nie przeszkadzaj, nie krzycz. Zawrzyj się, nie mam czasu na pierdzielenie teraz daremne. Proszę mi to powyłączać. Nie ma teraz wyłączenia, bo teraz muszę pushować. Runda się skończy, to wyłączcie! Nie denerwuj mnie! Wypieprzaj! Katoliczko, nienormalna! Do kościoła spierdala idź, mu się modlić! I nie wkurwiaj mnie! O chujowej! No to czakleństwo! Demon odpętlania was siedzi. We wszystkich, co grają i nie wiadomo co robią. Oszaleliście na tym punkcie. Nie was i nie wiecie, co macie robić. Wkróciecie czy demonemu i siedzicie. Siedzicie i siedzicie. Zabaź czego, czego, czego? tak jest, tak? Teraz tego. Tego, tego. Tego teraz, tego, Proszę, tego, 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 tak, tak, teraz tego, tego, tego bicie. Zdarło, czy nie dodał? Ja obronię. ja 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 2, 1.